Rafał, masz chyba najwięcej walk w Polsce. Nie wiem ile, ale bardzo, bardzo rund.
Rund. Rund.
Bardzo, tak, bardzo, bardzo wiele walk w Polsce.
pięćset pięćdziesiąt. pięćset, pięćset, pięćset pięćdziesiąt.
I, i jakby z perspektywy czasu, czy uważasz, że warto wchodzić tak naprawdę w sporty walki, biorąc pod uwagę, że ty miałeś momenty słabsze, lepsze, również życiowo, pieniądze zarabiałeś na pewno mniejsze, większe, jakby, czy, czy warto dzisiaj wchodzić w sporty walki, tak na całego jakby, jak wszedłeś ty, które nie kalkulowałeś, brałeś walki swego czasu chyba z tego co wiem z każdym.
A kto normalny się napierdala przez y, sześć dni w tygodniu, dziewięć razy, y, jeżeli chodzi o treningi, bo dwa treningi co drugi dzień i co drugi dzień jeden trening i tak przez y, dwa miesiące, czasami przez trzy, zależy od jakiej walki. Potem się leje na ringu, potem się tydzień odpoczywa dwa i znowu i tak dzisiaj do dzisiaj. Sport to zdrowie. Ciężko.
Tak, sport to zdrowie. Sport zawodowy to zdrowie już, <laughs> oczywiście. Rafał, yy, mamy mało czasu, dlatego wrócę na chwilę do twojej walki na K S W z Parchetą. Yy, ja tę walkę wtedy analizowałem i uznałem, że jest to klasyczny pojedynek z-, zastosowania Muay Thai w M M A i trochę boksu w M M A, albowiem stałeś ustawiony bardzo klasycznie, pomimo że masz jeszcze przeszłość w kickboxingu również taką, yy, dość bujną powiedzmy. Yy, jak byś mógł powiedzieć, jakie, jakie ustawienie w M M A, jakby z jakiej formuły ustawienie w M M A ma najwięcej, ma największe zastosowanie, jest najbardziej praktyczne, najlepsze?
Powiem tak, tamta walka w ogóle to nawet nie ma co omawiać, bo ta walka była, naprawdę było wiele komplikacji, jeżeli chodzi o przygotowania. Ja miałem walczyć miesiąc później o Mistrzostwo Świata I B O. Yy, przygotowywałem się pod walkę w boksie, yy, troszeczkę olewając przygotowania do walki właśnie w M M A. To była moja pierwsza walka w życiu z low kickiem, moja pierwsza walka w życiu bez ochraniaczy i moja pierwsza walka chyba od dwunastu lat chyba w kickboxingu, także z kontuzjami, z naciągnięciami pachwiny, z obitymi nerkami, yy, zero parteru, rozcięta głowa podczas przygotowań. Także ta walka po prostu to, to było cud, że ja w ogóle wytrzymałem tyle czasu.
No kopał ci tą nogę wtedy pamiętam bardzo, natomiast czy również mógłbyś taką diagnozę postawić, że była to walka ustawienia Muay Thai w M M A i boksu? Bo tak wtedy ja to określałem trochę.
Powiem tak, powiem tak, jeżeli ja do tej walki bym się przygotowywał tak, naprawdę bym się przygotowywał pod tą walkę, ta walka miałaby troszeczkę inny przebieg, ja wtedy bym troszeczkę inaczej boksował, inaczej bym zadawał ciosy, inaczej bym po prostu walczył.
Rozumiem, tak.
Niestety ta walka, tak jak powiedziałem, właśnie miała taki przebieg przygotowań, że po prostu, że to dramat.
Twoim zdaniem, jak jest, jaka jest przyszłość formuły sportu walki stójkowych, na przykład boksu? M M A w Polsce, no M M A to jest też show biznes bardziej niż boks w tym momencie, wypiera to wszystko. Jak ty to widzisz? A walczyłeś w tych formułach, no głównie w boksie, ale walczyłeś w tych formułach wszystkich. Jaka jest przyszłość na przykład boksu? Albowiem na przykład ja boks bardzo szanuję, bo jest bardziej analityczną dyscypliną od M M A. Jak ty to widzisz, Rafał? Przyszłość sportu walki w Polsce, na przykład boksu?
Powiem tak, w chwili obecnej tacy jak ja powoli starzy już odchodzą, za chwilę będą następni, gdzieś tam są młodzi i gdzieś walczą, ale kto będzie następny? I to jest właśnie pytanie teraz, gdzie ta przyszłość? Ja na przykład teraz Ruszam taki projekt Tylko Walcz. Będzie to projekt dla młodzieży z trudnej, trudnej młodzieży z Poprawczaka, skierowany do tego, żeby ich wyciągać, żeby dawać im szansę, żeby oni swój charakter i swoją psychikę, tą, którą mają zjebaną, żeby wykorzystywali w celach, których mogą to zrobić, czyli po prostu na ringu. Ja jestem lepszym przykładem, że można wyciągnąć człowieka gdzieś tam z bagna, gdzieś tam można powiedzieć z dna, gdzie spod kobielskiej remizy nagle się stałem mistrzem Europy, tak, walczyłem o mistrzostwo świata, tylko dlatego, że ktoś dał mi szansę. Ja tą szansę teraz tak samo daję teraz komuś. Zaczynamy pierwszy projekt, ruszamy od domów wychowawczych, drugi projekt będzie domy dziecka i trzeci projekt będzie skierowany właśnie do młodych zawodników, którzy by chcieli w przyszłości być pięściarzami zawodowymi. I to będzie właśnie taki, można powiedzieć, narybek, który za ileś lat będzie stanowił, powiedzmy, czołówkę, może, może czołówkę polskiego boksu. Jeżeli nie, no to nie mam innego pomysłu. Bo skąd ich brać?
Mm, Ja właśnie uważam, że, że najlepszym miejscem e, na nowe narybki w cudzysłowie właśnie są tego typu ośrodki, miejsca, jak ty mówiłeś, więc, więc trzymam kciuki z całego serca, tym bardziej, że jednak boks i polski, światowy e, no słynie, e, jakby słynie z tych miejsc i z wyciągania ludzi właśnie z dołków, mi- między innymi e, jak ty to zrobiłeś. Natomiast moje e, pytanie, co u ciebie tak w ogóle? Jak e, twoja kariera, jak, e, czy już faktycznie myślisz o końcu, bo myślałeś o końcu, umówmy się kilka razy.
U mnie jak jest chujowo teraz, tak jeszcze nie było nigdy. Ja tak, nie mam żony, nie mam mieszkania, rozbiłem samochód z mojej winy, nie mam kasy, jestem tylko zdrowy. Psychicznie może nie, ale ogólnie fizycznie tak. Reszta wszystko chujowo i naprawdę nie żartuję. Yy, ogólnie słabo jest. Yy, kończę karierę dwunastego listopada i to będzie ostatnia walka na gali w Gdańsku. Yy, współpracujemy właśnie, podjęliśmy współpracę yy, Best Gym Promotion właśnie z Gdańska. Marcin Łata, który prowadzi właśnie grupę. Yy, właśnie wracam dzisiaj właśnie ze zgrupowania, gdzie teraz byliśmy dwa tygodnie w Gdańsku i chłopaki trenowali. Yy, tak jak powiedziałem, właśnie podjęliśmy współpracę z grupą Gia, z Mariuszem Getz i dwunastego listopada będzie pierwsza nasza gala, można powiedzieć, wspólna, gdzie też będzie ruszał projekt. Ona się nazywa chyba ten projekt Boxing Challengers, gdzie też będą właśnie młode chłopaki walczyli, którzy będą po prostu w przyszłości być może stanowili właśnie czołówkę polskiego boksu, bo taki jest właśnie pomysł, bo kurczę, skąd ich brać? Nie ma, nie ma, naprawdę nie ma skąd.
No jak w ogóle dzisiaj widzisz polski boks? Na zasadzie no Artur Szpilka, yy, wydaje mi się, że się jednak zbliża do końca tej kariery stricte bokserskiej. Yy, no tak naprawdę no jest Fiodor Czerkaszyn teoretycznie, no w praktyce również jest Fiodor Czerkaszyn. Jak widzisz mm, no, tą przyszłość boksu od strony takiej zawodniczej? Czy, czy y, Maciej Sulęcki, widzisz jakiegoś kandydata, na, który by w, w jakimś krótkim czasie mógł, mógł być mistrzem świata?
Właśnie tych, co zawodników wymieniłeś, myślę, że mają szansę.
No właśnie, tak.
Oni tak, teraz akurat jeszcze Szermeta chyba walczy, chyba teraz, no i teraz się okaże, no tak naprawdę, bo być może będziemy mieli pierwszego mistrza chyba dzisiaj czy jutro?
Nieprzypadkowo. I Szermeta też.
Dzisiaj w nocy chyba, jutro nad ranem.
Yy, właściwie to rano chyba.
No właśnie, także kibicujemy Kamil oczywiście, ja Kamilowi kibicuję, z Kamilem walczyłem, z Kamilem przegrałem, uczciwie przegrałem i powiem szczerze, kibicuję mu do tej pory.
Tak?
No jak oceniasz te projekty freakowe? Dzisiaj w dobie współczesności ich jest bardzo, bardzo dużo. Nie uważasz, że to, to, że to troszeczkę podkupuje w jakiś stopniu te gale stricte sportowe?
No tak, ale dlaczego ludzie, kurczę, ja nie wiem, dlaczego ludzie w ogóle mają jakieś pretensje. Ludzie chcą oglądać to, yy, ktoś to zapewnia, yy, walczą, yy, są pretensje, że zarabiam więcej. Ja mogę powiedzieć akurat yy, z roli pięściarza, gdzie zarabiam o wiele mniej za walki, yy, poświęcając się o wiele bardziej. Yy, czy ja mam mieć pretensje? Dlaczego? Yy, Jeżeli ktoś chce oglądać i ktoś za to chce płacić, yy, proszę bardzo. Jeżeli ma walczyć Bolek z Lolkiem, jeszcze Reksio, kurde, ma walczyć z Muchomorkiem, to dlaczego nie? Ja z tym akurat nie mam problemu, ja nigdy nie miałem problemu z tym, żeby ktoś zarabiał na czymś, yy, bo ja co, bo ja ciężej pracuję i ryzykuję zdrowie i życie. Nie mam pretensji o to i myślę, że moi koledzy też nie powinni mieć.
Do walki przygotowujesz Żuroma. Jak widzisz ten pojedynek? Jak, jak sobie go wizualizujesz? Oczywiście ten wywiad będzie po gali, więc możesz teraz powiedzieć, jak sobie ten pojedynek, jaki macie plan taktyczny na ten pojedynek? Nie, nie wyjdzie to.
To znaczy akurat nie mam, ja akurat nie mam problemu z takimi rzeczami, z tym, że akurat Gusiek przygotował Żuroma, Żurom parę razy wpadłem po prostu na trening gdzieś tam, podszkolić troszeczkę stójkę, troszeczkę boks, także ja powiedzmy mam bardzo mały wkład w ten, w ten pojedynek i ja tylko jestem tutaj po prostu koleżeńsko i będę pomagał w narożniku, będę podawał wodę, ale generalnie Gusiek wszystko przygotował Żuroma, także jeżeli chodzi o to, to ja tu nie mam dużego wkładu.
E, Widziałeś, jak się poruszał antykonfident, e, jak, jak, jak się poruszał, powiedzmy, do walki, tak? Ja widziałem jego treningi i powiem szczerze, no, z Żurą ma czterdzieści pięć lat, naprawdę wielkie wyzwanie wziął, wziął uważam na siebie, bo w tym wieku już no, ciężko chodzić na nogach.
Co chcesz od czterdziestoczterolatków i pięciolatków?
No tak, natomiast Żurom no, miał jakiś epizod bokserski, że trenował boks, natomiast nigdy nie walczył. Yy, myślisz, że naprawdę, że to będzie dobra walka, czy bardziej liczycie zwy-, jakby zwycięstwo czyste, że musi tą walkę wygrać, tym bardziej, że jest duży taki ładunek emocjonalny?
Powiem tak, tu będzie napierdalanka, tu nie sądzę, że jakieś będą szachy, po prostu tu będzie napierdalanka, tym bardziej, że Żurom jest czterdzieści kilo cięższy i nie sądzę, żeby skakał sobie z o wiele lżejszym i mniejszym przeciwnikiem, także no i zresztą nie może, tak, to jest niby tylko trzy razy trzy minuty, ale to jest aż trzy razy trzy minuty, biorąc pod uwagę stres, adrenalinkę i wiek, i właśnie wagę i jakieś tam niedługie przygotowania, myślę, że tu będzie napierdalanka.
Rafał, dzięki za wywiad, ten krótki wywiad, zaraz następne walki, tak więc powodzenia i wszystkiego dobrego dla ciebie, ziomek.